Skansen Budownictwa Ludowego Zachodniej Wielkopolski zorganizował pokazy kowalstwa, plecionkarstwa, tkactwa. Prace mistrzów można podziwiać w ciągu trwania obchodów Dni Ziemi Wolsztyńskiej codziennie w godzinach od 10 do 16.
Tu przytrzymuję, żeby nie uciekł.
Tak.
No za dużo.
Mi się wydaje, że to się po prostu Cało.
Było tak jak igłą, wiesz, przerzucić.
A to co pani teraz taką robi, tak? To można było tym szydełki tak przekładać też?
Członkiem?
Mhm.
Nie, wie pan co, dlatego, że to są kawałki wełny.
To jest inna technologia.
I gdybym ja to...
A czółenki? Widzisz, i tutaj pani ma wzór, zobacz. Aha. To takie coś tka.
Dwa kilimy z tego wychodzą.
Dwa kilimy.
Mhm.
Przez wszystkie 3 dni Wolsztyna demonstrujemy na skansenie odkuwanie, pracę w kuźni, którego wyposażenie sprezentował nam częściowo kupiliśmy pan Józef Chałupka. Jest to po jego rodzicach, w warsztacie, który znajdował się w Obrze. Przez 2 dni pracował pan Chałupka. Dzisiaj niestety nie może nam demonstrować swoich umiejętności kowalskich i mam nadzieję, że dość dzielnie zastępuje go pan Stanisław Chudziński, pracownik PGR-u czy z gospodarstwa rolnego Obra, który wykonuje tam właśnie wszystkie prace ślusarsko-kowalskie. Materiał zdobyliśmy od Chudzińskiego i ma być piasek, powiedział etnograf. Pod spodem jest glina, ja chciałem w ogóle, żeby była glina. Nie może być.